Witam w drugim odcinku Gramy w Mysypy. <clears throat> Nie uwierzycie, ale jestem V I P-em w końcu. Loguję się. Nie wiem, jakim cudem to zrobiłam. W sumie to wiem, bo zapłaciłam. O, ulubieńcem tygodnia są muffinki. Pycha. Mm. Zobaczcie. V I P. Patrzcie, jak rozbijam skarbonkę. Już mam dziesiąty level. Level trochę mało, ale dobra. Mm. Chciałabym wam pokazać, jak to jest być V I P-em. Ja widocznie mam zwierzaka i siebie. Fajnie wygląda, nie? Niestety to tylko będzie tak miło przez miesiąc. Mm. Ale no jakoś to będzie. Cieszę się z tego, co mam. Mm. Okej. Chat. Chatting kropka p l. Idziemy dla klubu V I P a. Chciałabym wam pokazać, jak to jest. I pozdrawiam moją psia psiunię Kosmeti. Moja psia psiółka Klaudia, <laughs> którą uwielbiam. Napisałam, nagrywam na YouTube. Pozdrowić. Ciekawe, kogo pozdrowimy? Hmm. Mhm. Jeśli napiszę hej, coś tam, ale mogę pozdrowić już od razu. O, y, V I P Star Nadia, o Boże jedyny. Tylko żeby znowu mi się nie wywaliła jak kiedyś. E, Nadia jeden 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 dwa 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 trzy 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 cztery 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 cztery. Um, hmm. Mm. Kurde. Masz stać. Ym, no dobra. Mm, ale fajny zwierzak. Give me nice sweet sweet. Wow.
O, chyba mojego zwierzaka wzięłam. Mam równe sto złotych, ja pierdzielę. Ja, jakby co powiedziałam, ja pierdelę. Żeby nie było, że bluźnie. Akurat miałam babeczkę w ustach, więc nie słyszeliście naprawdę. Pokażę wam moje ciuchy, <laughs> w których moim zdaniem wyglądam najlepiej. Mam dziarę, jak widać. To będzie na ślub. Takie normalne. Hmm. Popatrz ta. Tak, mam gips. Mm, popatrzaj ta tylko. Hmm. Hmm. Tak wygląda fajnie. Mm. Teraz to. Ten, kto jest V I P-em na rok, ma superowo. Przyznam. Hmm. Hmm. Ale najlepiej wyglądam tak. Mają to bycie, no, taka strasznie sławna i ale to sławna, ja pierdykam. Nie chcę tak. Ja po prostu, no, to jest moim zdaniem głupie takie chwalenie się, ja pier... Mm, chwalenie się jest głupie. Och. Bo... Jezu. Dobra, wejdziemy w zakupy, chcę sobie kupić nowe animacje. Jakby co, do dodawać mnie do znajomych. Jula pięćset trzydzieści X D. O ja pierdykam, co ja zrobiłam? Jezu, jem muffiny nad... O. Mhm. No, się włączyło. Dało radę. Mm, ale ja lubię muffiny. Jestem flejtuchą. <laughs> Mm, dobra. Kupujemy sobie jakąś fajną taką... Hmm, spoks. Mm.
Nie, ja nie chcę iść do pokoju rozmów. Czekaj, jeśli chcesz być... O, już takim pozdrowiłam. No dobra, nie ma sensu. Nie. Um, Okej. To jest dosyć dziwne, ale ja jestem V I P-em. Nie wiem, jak to się stało, kiedy to się stało. W sumie to jakieś trzy dni temu, ale spoko. Jestem tylko na miesiąc, wiecie, to nie jest aż takie duże, strasznie wow, że jestem na miesiąc, lol, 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 lol. Wiecie, to jest normalne. Ja nie chcę się czuć jak jakaś... No. <clears throat> Jestem chora oczywiście, ale nie chcę się czuć jak jakiś, nie wiem co, fafluń czy co. No, że po prostu nie chcę się czuć, żeby wszyscy, Jezu, takie wow, ty jesteś V I P, ale super. Nie, ja tak nie chcę. Ja jestem jak najnormalniejszą dziewczyną, która dopiero co zaczęła kręcić. Ja pierdykam, co to jest? Co to? Co? Hmm? <laughs> Um, więc jestem jak najnormalniejszą dziewczyną, która jak najnormalniej chodzi do szkoły, jak najnormalniej się uczy. Która godzina? osiemnasta już. O, miałam się uczyć do przyrody. He, he, he. No to pięknie mamy. <laughs> He. Muszę się jeszcze pouczyć. Ale z przyrody tak trudno jest, wy nawet nie wiecie jak. No może wiecie, bo niektórzy z was może już wszystko wiecie. Powypisywali. Ale what the fuck? Ja nie chcę. Nie. Nie. O. Ja nie chcę, ja tak bardzo nie chcę się uczyć. Wiecie co? To jest głupie. O Jezu, ile nagrałam. Dobra, powiem wam, że e, może nagram <clears throat> filmik, w którym będę grała w Simsy. Simsy, nie wiem, albo, albo dwójkę, trójkę, czy tam czwórkę z dodatkami, czy czymś tam. Bo wiecie co, ja grałam u brata. Ale nigdy nie grałam, wiecie, tak normalnie. No. Kupię sobie tego. Więc może zrobię gameplaya, który po prostu normalnie będzie, będzie zszokowany. <laughs> Żartuję. E, który najnormalniej Dobra, rozgadam się. Będę nagrywała gameplaya. Dużo będę gameplayów, a najwięcej będzie z Simsów i z M S P. Lubię Movie Star Planet, może wy też lubicie, ale ja lubię bardzo, bardzo, bardzo. Mm. I wiecie, to dla mnie jest fajne, no bo to jest kurde w końcu M S P. No więc kurczę, M S P jest super. Superowa gra. Okej, więc kończymy ten odcineczek, bo już trwa dziesięć minut, trochę długi. W sobotę będzie super ten. Chcecie, to możecie mi przysyłać paczki fajne, choć już wam nie każę, ale możecie mi coś tam przysłać, jakiś rysuneczek, czy to, czy jakąś fajną rzecz. A nawet mojej siostrze, bo ma niedługo urodziny. I więc, no ja tylko wam powiem, może niektórzy się domyślają, ale mieszkam w Koluszkach, przed szkołą podstawową numer dwa imienia, imieniem Marii Konopnickiej. I tylko tyle. Może się ktoś domyśla, może nie, ale dobra, pa, już wam nudzę wszystkim, pa!